Przyszedł mi dzisiaj taki moduł do zamykania bramy garażowej. Ten moduł ma dwa wyjścia, jedno pod sensor, a drugie pod relay. Sensor mamy w zestawie. W zestawie mamy również takie dwa krótkie przewody, które wpinamy do naszego modułu. Z wyjścia relay dwa przewody, które są na końcu, wpinamy bezpośrednio do naszej bramy garażowej. Moduł zasilany jest przewodem micro USB. Tym modułem sterujemy przez aplikację ewelink i mamy możliwość zamykania naszej bramy garażowej z dowolnego miejsca na świecie z dostępem do internetu. Ten czujnik montujemy w momencie, gdy brama jest zamknięta. Nasz moduł wie, czy brama jest zamknięta, czy otwarta na podstawie czujnika, bo gdy się otwiera, to ten czujnik przestaje przesyłać sygnał. Nasz moduł oprócz zdalnego sterowania umożliwia w dowolnym dniu tygodnia o dowolnej godzinie. Oprócz tego